Dzień dobry, przedsiębiorcy. Dziś rozwiejemy pewne wątpliwości dotyczące składek ZUS. Krąży opinia, że zarabiając najniższą krajową nie trzeba płacić składek z działalności. Sprawdźmy, czy to prawda. Wszystko zależy od formy waszego zatrudnienia. Zacznijmy od dobrej informacji. Jeżeli macie umowę o pracę na najniższą krajową, rzeczywiście jesteście zwolnieni z płacenia składek ZUS z jednoosobowej działalności gospodarczej. Ale uwaga, jest pewien haczyk. Jeśli wasz tytuł ubezpieczenia wynika z umowy zlecenia, sytuacja wygląda inaczej. W tym przypadku wasza umowa zlecenie musi być nie mniejsza niż 60% prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia miesięcznego. Nieraz widziałam zaskoczenie na twarzach moich klientów, gdy to obliczaliśmy, ponieważ zazwyczaj mówi się o zwolnieniach ze składek przy najniższej krajowej. Zanim więc założycie, że nie musicie płacić składek, dokładnie przeanalizujcie swoją sytuację. W kwestiach ZUS i podatków zawsze warto być dobrze poinformowanym. Jako księgowa zawsze uczulam na tą kwestię. Najlepszym rozwiązaniem jest konsultacja z księgowym albo doradcą podatkowym, który pomoże Wam zrozumieć Wasze indywidualne obowiązki.